Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne, kruche ciasto z pianką i brzoskwiniami. Ciasto jest proste, szybkie w przygotowaniu, wspaniale wygląda, jest waniliowe, maślane, coś dla wielbicieli kruchego ciasta. Trochę zmodyfikowany przepis ze strony Przyślij przepis. Zapraszam na film. Składniki na ciasto. trzysta pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, użyłam tortowej, dwieście pięćdziesiąt gramów schłodzonego masła, pięć żółtek, pięćdziesiąt gramów mąki ziemniaczanej, dwie łyżeczki cukru wanilinowego, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia i sto dziesięć gramów cukru pudru. Do miski przesiewamy obie mąki, cukier puder i proszek do pieczenia. Dodajemy cukier waniliowy i schłodzone masło ścieramy na tarce z dużymi oczkami, podsypując mąką. Dodajemy żółtka i ciasto wyrabiamy. Możemy rękoma lub tak jak ja mikserem. Ciasto dzielimy na dwie części, jedną troszkę większą od drugiej. Mniejszą część ciasta zawijamy w folię spożywczą i na czas dalszych przygotowań wstawiamy ją do lodówki. Większym kawałkiem ciasta wykładamy blaszkę. Możemy rękoma lub tak jak ja możemy ciasto rozwałkować na wielkość blaszki. Wyrównujemy i ciasto nakłuwamy widelcem. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około osiemnaście minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika.
Gdy ciasto trochę się przyrumieni, wyciągamy je z piekarnika. Przygotujemy teraz piankę. Składniki na piankę: pięć białek, osiem dziewięć połówek brzoskwiń z puszki, jeden budyń śmietankowy bez cukru, sto dwadzieścia pięć mililitrów oleju, szczypta soli, dwie łyżeczki cukru wanilinowego i sto gramów cukru. Brzoskwinie kroimy na kawałeczki. Do białek dodajemy szczyptę soli i ubijamy. Dodajemy cukier, cukier waniliowy i ubijamy jeszcze przez około dwie trzy minuty. Dodajemy budyń i mieszamy do połączenia składników. Do piany dodajemy olej i mieszamy szpatułką na jednolitą masę. Gotową piankę wykładamy na podpieczony spód i wyrównujemy. Na wierzchu układamy brzoskwinie. Schłodzone ciasto wyciągamy z lodówki i odrywając kawałeczki kładziemy je na cieście. Gotowe ciasto wkładamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około czterdzieści minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Pianka trochę opadnie. Schłodzone ciasto wyciągamy z blaszki i ściągamy papier do pieczenia. Przed podaniem ciasto posypujemy cukrem pudrem. I nasze pyszne, kruche ciasto z pianką i brzoskwiniami jest już gotowe. Jest proste, szybkie w przygotowaniu, wspaniale wygląda. Polecam!